Witam, dzień dobry, a my łączymy się z gościem. Naszym gościem jest Jan Piekło, były ambasador Polski w Kijowie. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Witam serdecznie.
Pierwszy raz od ponad miesiąca Władimir Putin zrzucił bomby na Kijów i zapowiada eskalację, jeżeli Zachód nie przestanie dostarczać broni Ukrainie. Czy to jest szantaż, któremu Zachód ulegnie?
To jest szantaż, któremu chyba Zachód nie ulegnie, ponieważ zdaje się, że wywiad amerykański był tego świadom, a wypowiedź ostatnia prezydenta Bidena dla New York Timesa i list ekspertów amerykańskich jest jednoznaczny.
No tak, ale Putin ostrzega, będę atakował, będę niszczył nawet te miejsca, nawet na zachodzie Ukrainy, których jeszcze nie bombardowałem.
No tak, pewnie będzie to robił, tyle tylko, że ma też ograniczone możliwości. Po pierwsze, no, zdaje się, że jego rakiety nie są tak celne, jak jemu się wydaje. Po drugie, zdaje się, że sam ma dość spore kłopoty na Kremlu, w Rosji.
Jak powinniśmy zareagować na takie diktum, na te słowa Putina jako Zachód? Powinniśmy robić to, co robiliśmy do tej pory, powinniśmy wzmacniać nasze wsparcie dla Ukrainy?
Jak najbardziej powinniśmy wzmacniać nasze wsparcie dla Ukrainy i powodować, że Ukraina będzie w stanie się sama bronić przy pomocy tej nowoczesnej broni, którą otrzymuje w tej chwili między innymi ze Stanów Zjednoczonych, z Wielkiej Brytanii, z Hiszpanii, co jest również bardzo miłym gestem ze strony Hiszpanii i od nas.
A co powinno się wydarzyć? Co mamy zrobić my jako Zachód, jeżeli Putin zrealizuje w pewien sposób tę swoją groźbę, no i zacznie mordować obywateli Ukrainy na taką niemal przemysłową wręcz skalę?
On już to robi. To, co
Ale zawsze może być gorzej.
miało miejsce w Mariupolu, już się stało. Oczywiście, że może być gorzej. Może być gorzej, jeżeli Ukraina nie otrzyma na czas tej broni, o którą prosi. Ukraina musi być w stanie się również sama obronić, a my musimy jej w tym pomóc.
I szerzej o tym porozmawiamy w ciągu dalszym naszej rozmowy w radiu internetowym RMF24, także na stronie internetowej rmf24.pl oraz na naszym Facebooku i Twitterze. Już teraz zapraszam. Naszym gościem jest Jan Piekło, były ambasador Polski w Kijowie. Czy po tym wczorajszym bombardowaniu Kijowa pana zdaniem skończą się albo zostaną zawieszone, albo mniej będzie tych wypraw zachodnich polityków do Kijowa, tych podróży? No bo teraz to już miasto, skoro znowu jest, dzisiaj jest spokojnie, szczęśliwie, tak, ale znowu jest bombardowane, więc jest mniej bezpieczne, mniej w związku z tym będzie teraz tych polityków, tych wycieczek, które robiły naprawdę dobre wrażenie na Ukraińcach.
No, powinno być właściwie odwrotnie. Powinno być więcej tych wypraw. I zresztą również i prezydent Zełenski jest bardziej mobilny, bo w tej chwili złożył parę wizyt na froncie, blisko frontu. To też jest znaczący gest. Myślę, że już Rosja grozi i był nawet taki głos jednego z posłów Dumy, że właściwie Rosja powinna się zastanawiać nad porywaniem tych polityków zachodnich, którzy wybierają się z wycieczką do Kijowa. No to jest już po prostu skala absurdu.
To prawda. No, Putin na pewno chciałby, żeby mniej tego wszystkiego było, mniej się działo. No, tylko pytanie, do czego nas to doprowadzi? Znaczy, co samo to bombardowanie Kijowa może sprawić? Co ono może zmienić? Czy pana zdaniem nic nie zmieni?
Kijów już był bombardowany i był oblężony i jakoś sobie z tym poradził.
To prawda.
Jeżeli będzie dysponował nowoczesną bronią, wsparciem politycznym Zachodu, który no niestety jest trochę podzielony, mówię o postawie Francji i postawie Niemiec, to Putin sobie nie poradzi.
We wczorajszym wywiadzie Władimir Putin w telewizji państwowej mówił, że to jest punkt zwrotny historii Rosji i stwierdził, że to jest przebudzenie się Moskwy przeciwko Stanom Zjednoczonym, które upokarzały Rosję od czasu upadku Związku Radzieckiego w 1991 roku. Co znaczą te słowa? Znaczy, co teraz Putin daje do zrozumienia? Teraz walczymy o silną Rosję, a nie o tą denazyfikację, jak on to mówi, Ukrainy?
On już chyba nie bardzo wie, jakie argumenty trzeba używać, żeby być wiarygodnym. Zdaje się, że to jest tak, że on ma coraz więcej problemów wewnętrznych i usiłuje w tej chwili używać argumentów, że to właściwie Rosja walczy z NATO, walczy z Zachodem. To już nie jest denazyfikacja, to nie jest Ukraina, tylko to jest po prostu Zachód. I że należy użyć wszelkiej możliwej dostępnej broni, w tym również broni nuklearnej, co wydaje mi się mało prawdopodobne.
No właśnie, myśli pan, że Putin już wie, że dobrowolnie nie przyciągnie, mówiąc najprościej, Ukraińców do siebie, że nie zdobędzie ich serc. Znaczy ten punkt, kiedy jeszcze mógł na to liczyć, że wydarzy się to, co on myślał, że wydarzyło się na wschodzie, to już nie powróci. Znaczy teraz mu zostało tylko w zasadzie, znaczy już wie, że Ukraina będzie zachodnia, więc jeżeli nie chce zachodniej Ukrainy, to może ją tylko zniszczyć. To jest ten sposób myślenia, to jest to, co urodziło się w jego głowie teraz?
Można powiedzieć, że on przy sposobności nie tylko niszczy Ukrainę, ale niszczy swój własny kraj. To, co się dzieje w tej chwili w Rosji, czyli różne dziwne podpalenia, wybuchy, w tym również w ważnej fabryce amunicji w Permie, palenie punktów rekrutacyjnych armii rosyjskiej, no, aresztowania generałów, śmierci generałów na froncie ukraińskim, to właściwie dowodzi, że Putin po prostu niszczy swój własny naród. I zdaje się, że ten naród w tej chwili już przestaje być taki bardzo bierny, ponieważ mamy tam do czynienia z aktami również wielkiej odwagi rosyjskiej.
No właśnie, to wyjaśnijmy, zatrzymajmy się przy tym na chwilę. Co dzieje się w Rosji? Kto za to, czy co to jest sprzeciw ludzi wobec tego, co się dzieje, wobec decyzji Kremla?
Właśnie jestem po lekturze paru artykułów i z nich by wynikało, ekspertów zachodnich, że są dwie możliwości, że a właściwie to może być tak, że <laughs> jedna i druga jest prawdopodobna. Że po pierwsze to jest dywersja służb specjalnych Ukrainy na dość szeroką skalę. Trzeba powiedzieć, że w Rosji żyje parę milionów Ukraińców, szczególnie tych Ukraińców kiedyś zesłanych na Syberię. I drugie wytłumaczenie jest takie, że to jest rodzaj sprzeciwu społeczeństwa rosyjskiego, obywateli rosyjskich, którzy mają po prostu dość tej wojny i uważają, że należy ją przerwać i należy doprowadzić do tego, żeby usunąć Putina z Kremla.
Dlaczego pana zdaniem Putin nas jako Polska, nas jako Zachód próbuje straszyć?
Ponieważ on nienawidzi Polski tak samo, jak nienawidzi Ukrainy. I jego ulubioną zabawką było granie różnymi resentymentami, które by pozwoliły siać, właściwie dzielić Polaków i Ukraińców. I to, jak doskonale pamiętam, mój pobyt w Kijowie, to było często używane, żeby po prostu używać broni historycznej dotyczącej czy to UPA, czy innych epizodów z historii polsko-ukraińskiej do tego, żeby budować wzajemną nienawiść.
A to swoją drogą jest bardzo ciekawe, bo jak popatrzymy na to, co działo się przez te 103 dni, tak, bo 103 dni już minęły tej wojny, popatrzymy, no to na samym początku rzeczywiście, tak, jak myśmy otworzyli nasze domy, nasze serca, tak, dla gości z Ukrainy, przyjmując ich do domów, to bardzo popularna była ta, jak to się brzydko mówi, ta linia narracyjna, tak, pewnie inspirowana jakoś ze wschodu, o tym, że no, jak Polacy mogą pomagać, przecież pomagamy ludziom, którzy razem z UPA mordowali, prawda, naszych na Wołyniu. To było bardzo popularne. Proszę zwrócić uwagę, od kilku tygodni jest mniej obecna ta linia, tak? Teraz częściej te środowiska, które używały tych argumentów, bardziej mówią, że już mamy dość tej pomocy Ukrainie i tak dalej. To teraz jest w miarę wiodące. Tam jeszcze po drodze była taka linia, że były napady, tak, że uchodźcy napadają na Polaków, na Polki. Potem się okazało, że tak na dobrą sprawę, jak popatrzymy na dane demograficzne, zresztą na fakty, no to rzeczywiście raczej to do nas przyjeżdżały kobiety z dziećmi niż mężczyźni. Tak jak popatrzymy, to tam bodaj 3%, jeżeli dobrze pamiętam, całej tej masy ludzi, którzy do nas dotarli, to byli mężczyźni, więc to też zaginęło. Teraz głównie próbuje się nas straszyć tym, czy straszyć, czy próbuje zniechęcać, wbijać ten klin, właśnie mówiąc, że już mamy dojść, że tu trzeba pomagać Polakom, bo to drogie kosztuje i tak dalej. Więc rzeczywiście gdzieś to się wszystko pojawia. Ale jak popatrzymy na to, czym próbują nas straszyć, to na przykład próbują nas straszyć wciągnięciem Polski w wojnę. Myśli pan, że to może zadziałać?
Czy to może zadziałać w Polsce, czy...
Tak, na nas przestraszy. No Ławrow o tym mówił, że dostarczanie broni Ukrainie może wciągnąć różne trzecie kraje w wojnę bezpośrednio.
No, jesteśmy członkami NATO i prezydent Biden również podczas wizyty w Polsce powiedział jasno i wyraźnie, że jakikolwiek atak na skrawek terytorium NATO jest atakiem na całe NATO, więc gdzieś świadomość tego w Rosji musi być. Oczywiście, że tego rodzaju w tej chwili gry informacyjne propagandy rosyjskiej rozkręcają się i przybierają właściwie już momentami poziom absurdu, ale mam wrażenie, że po pierwsze nasze służby w tej chwili działają całkiem nieźle i uciszają różne tuby propagandowe Kremla, a po drugie no, one są już coraz mniej skuteczne.
To prawda. Innym takim elementem straszenia, który się pojawia, jest to, i to też pojawiło się wczoraj, ale już któryś raz Energoatom, czyli ta rosyjska, ukraińska agencja kontrolująca elektrownie atomowe ukraińskie, informuje o tym, że jak te rakiety rosyjskie latają, to latają bardzo blisko i bardzo nisko elektrowni jądrowych. Rozumiem, że ma to wywoływać taki w nas strach, że zaraz ta rakieta wpadnie w elektrownię jądrową, no i znowu będzie Czarnobyl, a wiadomo, że my się tego boimy i tak dalej. Także znowu coś takiego nastraszy. To ma bardziej straszyć Ukraińców, czy ma bardziej straszyć nas?
To ma pewnie straszyć wszystkich, i nas, i Ukraińców, ponieważ uderzenie w elektrownię atomową, wybuch tam, to jest katastrofa dla naszej części Europy. No to tak jak było z obawami dotyczącymi wtedy katastrofy w Czarnobylu. To jest sprawdzona metodologia rosyjska, tak samo jak te bliskie spotkania trzeciego stopnia, kiedy to samoloty rosyjskie podchodzą bardzo blisko czy to okrętów natowskich, czy samolotów NATO.
A jakie mogą być następne kroki? W czym jeszcze Putin może próbować nas straszyć, może nas zniechęcać w tej sferze werbalnej, czy jakimiś takimi czynami, które nas fizycznie nie dotykają?
On jest chyba dość zdeterminowany w tej chwili, bo jemu się po prostu trzęsie tron na Kremlu i będzie używał wszystkich środków. Natomiast obawiam się, że ten środek, o którym mówi, którym straszy, czyli broń nuklearna, już jest poza jego zasięgiem, ponieważ po tym, co się stało w wojsku, po właściwie można powiedzieć jakimś oporze generałów, po śmierci również generałów na froncie, to tam mało chętnych będzie, żeby wykonać dokładnie polecenie Putina, ponieważ to nie jest taka procedura, że on sam sobie może nacisnąć guzik atomowy.
Tak zrobiliśmy taki cały rozdział o tym, czym Putin nas straszy i po co nas straszy. A jak my możemy odstraszyć Putina? Czy wiemy, jak my możemy go odstraszyć od nas i próbujemy to oczywiście robić chociażby zawieraniem sojuszów, chociażby wsparciem amerykańskim, to nam w dużej mierze pomaga, ale jak możemy go odstraszyć z Ukrainy?
Przede wszystkim deklarując swoją życzliwość, pomagając Ukrainie zbrojnie i finansowo, i politycznie i robić swoje po prostu. No, myślę, że to jest coś, co najbardziej go denerwuje tam na tym Kremlu.
To też prawda. A jak powinniśmy zareagować? Bo może się coś takiego wydarzyć, to się pojawia w przeróżnych scenariuszach. A co jeżeli rzeczywiście te rakiety zaczną dalej latać na zachód i zaczną bliżej spadać blisko naszej granicy, mówiąc najprościej? Jeżeli Rosjanie spróbują odciąć te kanały dostaw i próbują, to już parę razy się zdarzało, ale to były pojedyncze rakiety, ale co jeżeli zacznie się systemowe atakowanie terenów przygranicznych, oczywiście po drugiej stronie granicy, bez naruszania tego skrawka NATO?
To już raz było rzeczywiście. Chodzi o Jaworów, 20 kilometrów od polskiej granicy, gdzie zostało zaatakowane to centrum logistyczne, wojskowe, gdzie stacjonowali również ci ochotnicy, wolontariusze z różnych krajów zachodnich, którzy walczyli i walczą nadal na Ukrainie. Ja myślę, że tu jest pewne ryzyko, bo jeżeli Rosji zaczyna brakować takich rakiet bardzo precyzyjnych i jeżeli by się skoncentrowali na tym odcinku przy granicy, to niestety prawdopodobieństwo, że któraś z tych rakiet wyląduje na polskim, czy słowackim, czy węgierskim, to by było pewnie najbezpieczniejsze.
Generalnie natowskim, tak, terytorium.
Tak, ale generalnie na polskim terytorium, no to wtedy to jest problem, bo trzeba wtedy w jakiś sposób interpretować piąty artykuł i go zastosować.
I to tego podejrzewam, Putin się boi. Naszym gościem jest Jan Piekło, były ambasador w Kijowie. Przenieśmy się trochę na zachód. Nie ma pan wrażenia, że jeżeli chodzi o zachodnich polityków, to trochę to paliwo do pomagania Ukrainie się skończyło? Widzieliśmy, jak długo trwało zajmowanie się tym ostatnim pakietem sankcji przewidującym na przykład embargo na ropę i stuprocentowego sukcesu jednak tam nie ma.
No prawda, i na to się jeszcze nałożyły takie ciekawe wydarzenia. Po pierwsze telefon Macrona i Scholza i rozmowa ich z Putinem. Potem komentarze tych polityków na temat tego, że właściwie najlepiej by było skłonić Ukrainę, żeby coś oddała i żeby zawrzeć jakiś pokój. No to już raz zostało zrobione w 2014 roku, kiedy Ukraina właściwie została zmuszona do tego, żeby coś oddać i rezultat jest taki, że dzisiaj mamy pełnoskalową wojnę na Ukrainie. Tak samo była wypowiedź Henry Kissingera, która zmierzała w tym samym kierunku. Był również taki artykuł kilku ekspertów w New York Timesie. Natomiast najwyraźniej w tej chwili to zniknęło z przestrzeni medialnej i mamy właściwie w tej chwili stanowcze wypowiedzi prezydenta Bidena i zachowanie Waszyngtonu.
No ale cały czas mamy chociażby właśnie tego Macrona, to jednak ciągle gdzieś żyje, tak, czyli prezydenta Francji, sygnalizującego ten brak upokarzania, tak, Putina, że dajmy mu wyjść z tego z twarzą. To gdzieś cały czas pokutuje i nie widać cały czas odchodzenia od tego. Zresztą Macron, jak popatrzy się na rosyjską propagandę, na to, co dzieje się w tych programach, pseudoinformacyjnych wieczornych, tak, czy komentatorskich, co widzimy u Sołowiowa i tak dalej, tak, to wręcz jest wyśmiewany też, nie tylko Zachód się z niego śmieje, ale i Wschód się z niego śmieje, więc to nie jest też łatwa rola. To nam nie skomplikuje koordynowania pomocy w przyszłości Ukrainie, bo jednak problem cały czas jest i on nie jest rozwiązany tego, że Zachód ma coraz większe kłopoty.
Największym problemem były Węgry i zadziwiająca odpowiedź Orbana, że on sobie życzy, żeby patriarchę Kiryła wyjąć z listy sankcyjnej, czego nie jestem w stanie zrozumieć, no, ponieważ z tego, co się orientuję, Węgry nie są specjalnie religijnym krajem, a szczerze mówiąc w niewielkim stopniu prawosławnym. To jest pewne kuriozum rzeczywiście i ja myślę, że zarówno Francja, jak i Niemcy mogą się czuć spokojne, że to nie one nadstawiają karku, tylko za nich kark nadstawia Viktor Orban.
A dlaczego w ogóle Niemcy i Francja, dlaczego może inaczej, nie Niemcy i Francja, dlaczego Olaf Scholz i Emmanuel Macron zachowują się w ten sposób? Oni są emanacją swojego narodu tutaj, oni mówią to, co myślą ich wyborcy, czy to jest po prostu słabość jednostek tych dwóch?
Ja myślę, że to jest przede wszystkim nacisk, potężny nacisk elit gospodarczych i politycznych, które robiły biznesy. To tu mówię o całej elicie związanej z partią SPD, z Nord Stream 2, z tym, że Niemcy miały pomysł na to, żeby ten gaz z Rosji i Nord Stream 1 i Nord Stream 2 były po prostu paliwami dla gospodarki niemieckiej. Trudno jest im się w tej chwili z tym pogodzić. Dotyczy to również Niemiec, może nie w tej skali, ale, przepraszam, Francji, ale nie w tej skali, ale tak samo. Myślę, że to jest pewien problem, myślenie w kategoriach życzeniowych, że najlepiej by było, gdyby to wróciło do punktu wyjścia, żebyśmy mogli handlować Rosją, żeby jej nie upokarzać i żebyśmy mogli razem budować wspólnie tak zwaną architekturę bezpieczeństwa w Europie i świecie. To się już nie wróci.
To spróbujmy, no właśnie jestem ciekaw, spróbujmy popatrzeć do przodu. Przenieśmy się kilka lat w przód. Wyobraża pan sobie taką sytuację, że Putina już nie będzie, będzie kto inny rządził na Kremlu. Załóżmy, że to będzie ktoś, kto będzie bardziej otwarty na Zachód i mówi, dobra, znosimy wszystkie sankcje, my już będziemy spokojni, będziemy grzeczni, ale Nord Stream 2 uruchamiamy, znowu kupujcie euro po rosyjski gaz, rosyjską ropę i wróćmy do tego, jakby ten 2022 rok się nie wydarzył. Myśli pan, że to gdziekolwiek jest możliwe?
Nie. Uważam, że to jest już niemożliwe. Natomiast znacznie bardziej prawdopodobna jest taka wersja, że dojdzie do destabilizacji sytuacji w samej Rosji. To się zresztą zbliża nieuchronnie. Rosja jest jedynym krajem kolonialnym na kontynencie eurazjatyckim i nie jest wykluczone, że dojdzie również do rozpadu Federacji Rosyjskiej i No to są takie cykle w dziejach Rosji. To się nazywa smuta, więc to może być w tej chwili początek nowej smuty. Natomiast to już nie ma większego znaczenia, czy Putin będzie, czy go nie będzie. Jego już bardziej nie ma niż jest.
A może być dla nas groźna ta destabilizacja tego rosyjskiego imperium, trochę tego kolosa na glinianych nogach, no bo to jest kraj, który jednak posiada broń atomową, posiada duże zapasy broni, są ciągłe tam przecież tarcia etniczne. Kwestia Czeczenii fantastycznie to przecież pokazuje. To może być groźne, mówiąc najprościej, zagrażać naszemu bezpieczeństwu, może powodować, że ktoś, jakiś szaleniec z bronią jądrową będzie na wschodzie szalał i wszystkim groził, nie wiem, pojawią się ruchy terrorystyczne, które będą atakowane na zachodzie, czyli krótko mówiąc, wrócimy do lat 70., 80., 90.
Rzeczywiście taki scenariusz jest możliwy i taka dezintegracja Rosji stwarza zagrożenie i stąd właśnie głosy i Macrona, i Scholza, żeby Putina nie upokarzać, pozwolić mu zostać, żeby on to wszystko kontrolował i żeby wszystko się potoczyło zgodnie ze scenariuszem pobożnych życzeń. Tego się już nie da zrobić. Wrota do katastrofy i do nieszczęścia zostały szeroko otwarte. I w tej chwili trzeba się zastanowić ewentualnie, i pewnie nad tym pracują strategzy NATO, jak unieszkodliwić broń nuklearną w Rosji. Skoro panuje tam taka korupcja, jaka jest i jaką widzimy i o której słyszymy, to nie jest wykluczone, że dałoby się przy pomocy tej korupcji wiele spraw w Rosji korzystnie dla Europy i dla NATO załatwić.
Może też tak być. Ostatnie pytanie na sam koniec. To biorąc to wszystko, o czym rozmawialiśmy, jaki jest, żebyśmy zakończyli optymistycznie, jaki jest najlepszy możliwy scenariusz, jak to się wszystko zakończy? Czyli mówię z jednej strony kwestia wojny na Ukrainie, z drugiej strony ustabilizowanie Rosji, przywrócenie jej do normalności, żeby nie była dla nas zagrożeniem.
No myślę, że rzeczywiście najlepszym rozwiązaniem by było odzyskanie wszystkich okupowanych przez Rosję terenów. Ukraina jako kandydat i członek potem Unii Europejskiej i NATO, co daje pewne gwarancje bezpieczeństwa bezpośrednio Polsce. No i nie jest wykluczone, że pokojowy rozpad, mniej czy bardziej pokojowy, pewnie całkiem pokojowy jest niemożliwy, Federacji Rosyjskiej powstanie na tym gruncie, to tak jak było w Jugosławii. Na tym gruncie państw, które byłyby w stanie prowadzić pokojową politykę z Europą i światem.
Ale sam pan doskonale z własnego doświadczenia, z własnej historii wie, ile krwi to kosztowało, tak, na Bałkanach, rozpad Jugosławii, tak? Sam pan to obserwował, będąc tam na miejscu. To wszystko mówił Jan Piekło, był ambasador Rzeczpospolitej w Kijowie. Na Bałkanach między innymi jako dziennikarz wcześniej, a także działacz organizacji charytatywnych humanitarnych, tak? Jak doskonale pamiętam. Jan Piekło, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.